Dzisiaj w Pile odbyły się siedemnaste powiatowe obchody Dnia Zdrowych Piersi. Z tej okazji w sali widowiskowej Powiatowego Centrum Iskra w Pile odbyły się główne uroczystości. Okolicznościowy program przygotowali uczniowie Zespołu Szkół przy Teatralnej w Pile.
Tak jak żyje ptak, pięknie żyć, tańczyć tak jak wiatr, a ziemi życzyć
Rozstrzygnięto także konkurs dla młodzieży szkół podstawowych i ponadpodstawowych na temat profilaktyki zdrowych piersi. Później uczestnicy przeszli w Marszu Zdrowia ulicami Piły z ulicy Kilińskiego na ulicę Śródmiejską.
Danuta Wolny, emerytowana pedagog Zespołu Szkół Przyteatralnej. Jest to już siedemnasty Marsz Zdrowia, chociaż właściwie, tak szczerze mówiąc, stricte nie, ponieważ przez kilka lat pandemii marsze się nie odbywały. Natomiast są to siedemnaste obchody Dnia Zdrowia Piersi w Pile, powiatowe, pod patronatem prezydenta Piły Piotra Głoskiego, starosty pilskiego Eligiusza Komarowskiego. Szkoła Przyteatralnej jest współorganizatorem ze Stowarzyszeniem Pilski Klub Amazonek oraz Państwową Powiatową Stacją Sanitarno-Epidemiologiczną w Pile. Są to działania takie edukacyjno-profilaktyczne czy profilaktyczno-edukacyjne. Kolejność może nie jest tyle ważna, ile ważna jest sama idea, żeby uświadamiać społeczeństwo na temat tego, jak ważne jest dbanie o zdrowie, jak ważne jest nakierowanie się na to, żeby pilnować wszelkich niepokojących objawów, a w przypadku ich wystąpienia po prostu bardzo szybko, na tyle na ile się da, konsultować je z lekarzem, specjalistą najlepiej, żeby wiedzieć, żeby się uspokoić po prostu, ponieważ znakomity procent tych zmian są to zmiany łagodne, typu torbiele na przykład, o czym ludzie nie wiedzą i jak wyczują coś niepokojącego, po prostu się denerwują. Chciałabym jeszcze powiedzieć tutaj jedną rzecz ważną, że często ludzie nie wiedzą o tym, że jeden procent nowotworów piersi występuje u mężczyzn także. Przyjęło się, że dotyczy ten rak piersi tylko kobiet, a to tak wcale nie jest. Tylko że u panów ten rak piersi bywa często wykrywany zbyt późno, co wynika z tego, że po prostu mężczyźni jakby mniej dbają o to swoje, niestety taka jest prawda, o, o to swoje zdrowie i się nie badają często pod wpływem partnerek, żon, tak, pań, do tych badań przystępują, ale różnie to bywa. No może tyle, tak?
Poza tym marszem też mamy takie wykłady, ale rozumiem, osoby, które uczestniczą w marszu, mogą zadać pytanie, mogą się czegoś dowiedzieć.
Oczywiście, że tak, aczkolwiek same już powiatowe obchody Dnia Zdrowia Piersi zawierały taką wiedzę na temat profilaktyki, objawów także i myślę, że dużo można było się z samych tych powiatowych obchodów, z samej uroczystości dowiedzieć.
A jak młodzież jest już wyedukowana na tyle, że potrafią się wybadać?
Myślę, że tak. W szkołach y, uczy się samobadania piersi, uczą tego Amazonki, y, uczy Europa Donna, także taka profilaktyka się odbywa. Wiem, że w szkole przyteatralnej takie działania profilaktyczne w tym roku y, szkolnym już miały miejsce, a dopiero jest październik. Y, dzięki także pielęgniarce szkolnej naszej, pani Dorocie y, Szczepańskiej. Y, Także takie działania, myślę, one będą zawsze potrzebne, dlatego że niestety jest tendencja wzrostowa, jeśli chodzi o nowotwory. One, one nie maleją, jeśli chodzi o ilość. Ciągle występują, co roku wykrywa się około dwudziestu jeden tysięcy raka piersi, a sześć tysięcy kobiet nadal niestety umiera, także będzie to potrzebne.
siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Na komputerze, tablecie i smartfonie. Najnowsze informacje z regionu.